E, dzień dobry.
Dobry.
Co to?
Szynka z wiejskiego dworku.
Pewnie droga jest, nie?
Nie, dziewiętnaście za kilogram.
A, to dziękuję. A to co to?
Wołowina cielęca.
A, to dziękuję. A to co?
Schab czeremchą wędzony.
Jaki schab?
Czeremchą wędzony.
Czym wędzony?
Czeremchą.
Dziwny jakiś. A to co?
Szynka jak zagierka.
A to nie chcę. A to?
Pasztet z pieca.
Z jakiego pieca?
Nie wiem, z pieca jakiegoś.
Nie wie pan z jakiego?
Nie.
To sprzedajecie i nie wiecie z jakiego? A to co to jest?
Szynka bohuna.
Nie znam. A dobra ona jest?
Dobra.
A to?
Parówki z szynki.
Strzynki, parówki? A po ile?
szesnaście za kilogram.
Kto tu słyszał? Taka cena za parówki? A jakie ma pan paróweczki? Dla dzieciaka będą dobre?
Parówki cielęce siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Ale to dla dziecka mają być.
Parówki jak od momy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo.
O, to pan da pięć paróweczek takich dobrych dla dzieciaka i tego Bonquena dziesięć deka.